Drogi synu, przyspieszam bieg czasu, abyś już wkrótce mógł trzymać w swoich dłoniach błogosławieństwo, którego tak pragniesz. Znam Twoje oczekiwania i niepokój związany z odpowiedzią, której szukasz i chcę, abyś wiedział, że wszystkie zmiany, które wokół Ciebie promuję, służą Twojemu najwyższemu dobru. Przygotuj swoje serce i otwórz swój umysł na przyjęcie mojej obecności, gdy teraz do Ciebie mówię. Uroczyście zapewniam Cię, że w Twoim życiu nastąpi wielka przemiana. Znam bowiem plany, które dla was planuję, mówi Pan. Plany pokoju, a nie zła, aby dać wam przyszłość i nadzieję.
Jeremiah 29:11.
Głęboko znam Twoje potrzeby, zanim w ogóle je zdasz sobie sprawę, ale istotne jest, abyś miał jasność w swoich myślach i pragnieniach. Bądź pewien, o co prosisz, rozumiejąc swoje cele. Wiedz, że osiągnięcie triumfu wymaga ceny, prawdziwej wiary, żarliwej modlitwy, ciężkiej pracy i osobistych poświęceń. Jestem tutaj, aby udzielić Ci błogosławieństwa o wiecznym znaczeniu, zarówno dla Ciebie, jak i Twojej rodziny. Bądź pewien, że nie pozwolę na nic, co przysporzy Ci smutku lub odbierze Cię ode mnie. Żadna broń utworzona przeciwko Tobie nie będzie skuteczna i każdy język, który podniesie się przeciwko wam w sądzie, potępicie.
Isaiah 54:17.
Nie chcę, żebyście wy i wasza rodzina cierpieli z powodu waszej nieobecności. Chcę, żebyś świecił na tym świecie, ale ciemność nigdy nie przyćmiewa twojego domu. Pomyśl o swoich bliskich, ponieważ nie chcę, aby konflikty ograniczały twoje relacje lub abyś przez nich stracił zdrowie. Moim odwiecznym pragnieniem jest, abyście mieli prawdziwy pokój, niezachwianą wiarę, pogodne życie i wolność od dóbr materialnych, które są ulotne. Nic bowiem nie przynieśliśmy na ten świat i nic z niego nie możemy wynieść. Ale jeśli będziemy mieli żywność i ubranie, będziemy zadowoleni.
1 Timotusa 6:7-8.
Bogactwa tego świata są ulotne, ale miłość i troska, które zasiewacie w sercach tych, którzy was cenią, wiara, którą dzielicie, pomoc, którą okazujecie potrzebującym i wasza niezachwiana lojalność, to skarby, które urzeczywistniają duchowa satysfakcja. Wysłałem ci już wielkie błogosławieństwo i pewnego dnia własnoręcznie włożę ci koronę na głowę.
Kiedy objawi się naczelny pasterz, otrzymacie niezniszczalną koronę chwały. 1 Piotra 5, 4. Dostosowuję wszystko tak, abyś mógł doświadczyć moich błogosławieństw, a twoje cierpienie będzie przeszłością. Jestem pod twoimi drzwiami, dzwonię. Otwarcie zależy teraz od ciebie. Pragnę zamieszkać w twoim domu i chcę, aby mój wspaniały pokój wypełnił każdy zakątek serc twojej rodziny. Wkrótce będziesz świadkiem manifestacji mojej mocy w życiu twoim i twojej rodziny. Nadchodzi czas uzdrowienia, pokoju i błogosławieństwa.
Widziałem Twoją wiarę, słyszałem Twoje modlitwy.
Podoba mi się twoja postawa, a twoja szczerość porusza moje serce. Rozkoszuj się Panem, a On spełni pragnienia twojego serca.
Psalm 37 verse 4.
Gdy wspólnie będziemy podążać tą podróżą, pamiętajcie, że każda chwila waszego życia jest utkana z boskiego celu, który przygotowałem specjalnie dla was. Nie tylko zwycięstwa kształtują twój charakter, ale także wyzwania i próby. W każdej trudności kryje się cenna lekcja, która przygotowuje twojego ducha do wielkich dzieł, które zaplanowałem. Jak złotnik oczyszcza złoto w ogniu, tak ja oczyszczam twoją wiarę, usuwając nieczystości i wzmacniając twój charakter. Uważam, że naszych obecnych cierpień nie da się porównać z chwałą, która się w nas objawi. Rzymian godzina 8:18. Dlatego stawiajcie czoła każdemu wyzwaniu z odwagą i wiarą, wiedząc, że jestem z wami i kształtuję was na przyszłość pełną obietnic i nadziei. Bądźcie uważni i czujni, bo wasze świadectwo wiary i wytrwałości jest światłem, które prowadzi innych ku mnie. Podczas burz życia, gdy inni obserwują, jak ze spokojem i pewnością poruszasz się po wzburzonych wodach, twój przykład staje się latarnią nadziei. Nie lekceważcie wpływu życia w uczciwości i wierze, bo nawet w najmniejszych przejawach dobroci odbijacie moje światło. Jesteście światłością świata. Miasto położone na górze nie może się ukryć. Mateusza godzina 5:14. Bądź świadomy w swoich czynach i słowach, ponieważ nigdy nie wiesz, kogo może dotknąć twoje świadectwo życia. Wiedz, że moja miłość do ciebie jest wieczna i bezwarunkowa. W chwilach samotności, gdy wkradają się zwątpienie lub rozpacz, zwróć się do mnie, bo zawsze jestem gotowy, aby cię wysłuchać i pocieszyć. Oferuję miłość, która nigdy nie zawodzi, obecność, która nigdy nie odchodzi i wierność, która nie zna granic.
Żadna wysokość ani głębokość, ani nic innego w całym stworzeniu nie będzie w stanie nas odłączyć od miłości Bożej, która jest w Chrystusie Jezusie, Panu naszym. Rzymian godzina 8:39. Przyjmuj tę miłość każdego dnia. Pozwól, aby napełniła cię pokojem i radością i postępuj z pewnością, że niezależnie od tego, co się stanie, w moich rękach będziesz bezpieczny. Umiłowany synu, przyspieszam rytm czasu, abyś mógł wkrótce otrzymać błogosławieństwo, którego tak pragniesz. Widzę, jak z niepokojem czekacie na odpowiedź, której szukacie, i chcę, abyście zrozumieli, że kształtuję okoliczności wokół was dla waszego ostatecznego dobra. Otwórz swoje serce, rozwiń swój umysł i przygotuj się na powitanie mojej obecności, gdy przemawiam do ciebie w tej chwili. Zapewniam cię, że w twoim życiu zbliża się wielka przemiana, obiecująca odnowę i rozwój. Ja jestem tym, który czyni wszystko nowe i zanim się pojawią, ogłaszam wam, śpiewajcie radośnie.
Isaiah 42:9.
Znam twoje potrzeby, zanim w ogóle uformują się w twojej świadomości, ale istotne jest, abyś osiągnął jasność swoich pragnień i celów. Miejcie świadomość, że osiągnięcie zwycięstw wymaga ceny, autentycznej wiary, żarliwych modlitw, oddania pracy i osobistych wyrzeczeń. Jestem tutaj, aby obdarzyć Cię błogosławieństwami o wiecznym znaczeniu, zapewniając Cię, że nic, co zapewnię, nie spowoduje bólu ani nie odbierze Ciebie ani Twojej rodziny ode mnie. Bo myśli moje nie są myślami waszymi, ani wasze drogi moimi drogami, mówi Pan.
Isaiah 55:8.
Nie chcę, żeby ty i twoja rodzina cierpieli z powodu jego nieobecności. Życzę ci, abyś błyszczał na tym świecie, ale bez ciemności, która przyćmiła światło w twoim domu. Zawsze myśl o swoich bliskich, ponieważ nie chcę, aby konflikty nadwyrężyły wasze relacje lub zaszkodziły waszemu zdrowiu. Moim odwiecznym pragnieniem jest, abyście mieli prawdziwy pokój, niezachwianą wiarę, pogodne życie i wolność od materialnych więzi, które są przemijające. I rzekł do nich: uważajcie i strzeżcie się wszelkiej pożądliwości, bo życie człowieka nie polega na obfitości tego, co ma.
Lukasz 12:15.
Bogactwa tego świata są ulotne, ale miłość, troska i współczucie, które zasiewasz w sercach otaczających cię ludzi, są prawdziwymi skarbami. Są to bogactwa, które przynoszą trwałą satysfakcję duchową. Wysłałem już dla ciebie wielkie błogosławieństwo i pewnego dnia osobiście włożę na twoją głowę koronę chwały. Kiedy objawi się naczelny pasterz, otrzymacie niezniszczalną koronę chwały. 1 Piotra 5, 4. Dostosowuję elementy twojego życia, abyś mógł w pełni doświadczyć moich błogosławieństw, a twoje przeszłe cierpienia będą jedynie odległym wspomnieniem. Jestem u twoich drzwi i wołam. Otwarcie tego dla mnie należy teraz do ciebie. Pragnę zamieszkać w twoim domu i wypełnić każdy zakątek serca twojej rodziny transcendentalnym pokojem. Wkrótce będziesz świadkiem manifestacji mojej mocy w twoim życiu i życiu twojej rodziny. Czas uzdrowienia, pokoju i błogosławieństw jest w zasięgu ręki.
Widziałem Twoją wiarę, słyszałem Twoje modlitwy.
Twoje oddanie sprawia mi przyjemność, a twoja szczerość porusza moje serce. Bo Pan ma upodobanie w swoim ludzie, On ozdobi pokornych wybawieniem.
Psalm 149 verse 4.
Pośród życiowych zmagań i niepewności należy pamiętać, że każde stojące przed nami wyzwanie jest okazją do wzrostu wiary i charakteru. Każda przeszkoda jest szansą na wykazanie się odpornością i poleganiem na moich siłach, nie twoich. Kiedy będziesz przechodzić przez próby, wiedz, że nie jesteś sam. Kształtuję cię na naczynie honorowe, przygotowane do wszelkiego dobrego dzieła. W dużym domu znajdują się nie tylko naczynia złote i srebrne, ale także drewniane i gliniane, niektórzy dla honoru, inni dla hańby. Jeśli więc ktoś oczyści się z tych rzeczy, będzie naczyniem zaszczytnym, uświęconym i pożytecznym dla nauczyciela, przygotowanym do wszelkiego dobrego dzieła.
2 Timotusa 2:20-21.
Stawiaj czoła każdemu wyzwaniu, mając pewność, że jesteś przygotowany na wyższy cel, przeznaczenie, które wykracza poza chwilowe okoliczności. Zapraszam Cię do pójścia ze mną w głębszą relację, w której Twoje zaufanie nie opiera się na tymczasowych wizjach czy okolicznościach, ale jest zakotwiczone w moim wiecznym słowie. To zaproszenie ma na celu odłożenie na bok obaw związanych z tym, co ma nadejść, i skupienie się na zapewnieniu o mojej niezachwianej miłości i suwerennej mocy. Gdy to uczynicie, odnajdziecie pokój przewyższający wszelki umysł, zachowując bezpieczeństwo waszego serca i umysłu w Chrystusie Jezusie.
Nie troszczcie się o nic, ale we wszystkim przez modlitwę i błaganie z dziękczynieniem przedstawcie swoje prośby Bogu. A pokój Boży, który przewyższa wszelki umysł, będzie strzegł waszych serc i myśli w Chrystusie Jezusie. Filipian 4, 6-7. Ten pokój będzie Twoim stałym towarzyszem, prowadzącym Cię przez każdą porę życia. Oddając mi coraz więcej siebie, pozwólcie, aby wasze życie było żywym świadectwem mojej wierności i miłości. Niech wasze działania odzwierciedlają charakter Chrystusa, okazując dobroć, cierpliwość i miłość we wszystkich kontaktach. Niech każde słowo, które wypowiadasz i każda decyzja, którą podejmujesz, będzie odzwierciedleniem mojego królestwa tutaj na ziemi. Jesteście listem Chrystusa, znanym i czytanym przez wszystkich ludzi. Jesteście ewidentnym listem Chrystusa, którym usługujemy, napisanym nie atramentem, lecz duchem Boga żywego, nie na tablicach kamiennych, ale na tablicach ciała serca.
2 Corinthians 3:2-3.
Żyjąc w ten sposób, stajesz się jaśniejącym światłem w świecie, który desperacko potrzebuje nadziei i kierunku. Idąc dalej na swojej drodze wiary, wiedz, że na tych, którzy pozostaną wierni, czekają wielkie rzeczy. Moje obietnice dla Ciebie brzmią tak i amen i spełnią się w doskonałym czasie. Nie poddawaj się w obliczu przeciwności losu, ponieważ są one jedynie przejściowe. Miej oczy utkwione w nagrodzie niebiańskiego powołania w Chrystusie Jezusie, a ja poprowadzę Cię na wyższe wyżyny, słodsze zwycięstwa i życie ciągłe i owocne. Ale kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony.
Matusa 2400 hours 13.
Kontynuuj wytrwały wyścig, wiedząc, że każdy krok naprzód to krok bliżej do wypełnienia boskiego powołania i błogosławieństw, które dla Ciebie przygotowałem. Zaraz odblokuję niesamowite cuda w Twoim życiu, moje ukochane dziecko. Nie traćcie nadziei, bo jestem przy Was i kieruję każdym Waszym krokiem z głęboką miłością. Mam wobec Ciebie wspaniałe plany, więc nie obawiaj się, bo będę Twoją tarczą w tej podróży przez życie. Mocą mojego słowa i blaskiem mojego niebiańskiego miecza będę Cię bronić niestrudzenie. Proszę, abyście w pełni zaufali moim obietnicom, mając świadomość, że wszystkie moje działania mają na celu wasze dobro. Jestem zawsze przy Tobie, co powinno napełnić Twoje serce ogromną radością.
Zostałeś pobłogosławiony spokojem i pogodą ducha, których wielu pragnie, a nawet w najtrudniejszych chwilach dam ci siłę, aby je pokonać. Podnoszę was na skrzydłach jak orły. Będziesz biegać i nie będziesz zmęczony. Będziesz chodzić i nie będziesz zmęczony.
Isaiah 40:31.
Podczas gdy inni stawiają czoła burzom, ty będziesz cieszyć się spokojem, ponieważ przygotowuję ścieżki, otwieram serca i odkrywam niesamowite możliwości. Będziesz podróżować do odległych krain, odwiedzać niezliczone narody i nieść moją miłość na krańce ziemi. Dlatego go wybrałem i ukształtowałem, znam go dogłębnie i jestem świadomy bólu, jaki znosił w młodości. Teraz chcę do was przemówić z niezwykłą czułością. Bóle przeszłości mogą trwać, ale wiedzcie, że nie są wieczne. Masz odwagę złożyć wszystko w moje ręce i na zawsze porzucić negatywizm. Od dzisiaj chcę, abyście żyli życiem pełnym przebaczenia, uwalniając swój umysł i serce od dawnych udręk. Bo przywrócę wam zdrowie i uzdrowię wasze rany, mówi Pan.
Jeremiah 30:17.
Teraz możesz swobodnie wyrażać swoją radość bez ograniczeń. Płacz łzami szczęścia, a jeśli masz ochotę skakać z radości, rób to bez wstydu. Niech inni zobaczą, jak jesteś przepełniony życiem, wolny od smutku, aby ci, którzy sprawili ci ból, zdali sobie sprawę, że nie jesteś już przywiązany do zadanego przez nich cierpienia. Bardzo cię kocham i życzę ci, abyś trzymał się z dala od negatywnych wpływów. Trąba brzmi, zwiastując obiecane czasy i chociaż wielu pozostanie sceptycznych i pesymistycznych, będziesz wiódł życie pełne radości. Odrzucili moją miłość i popadli w zwiedzenie, żyjąc w rozpaczy i porażce, ale ja chcę, żebyś żył triumfalnie i szczęśliwie. Bo gdzie jest twój skarb, tam będzie i twoje serce.
Matusa 6:21.
Dotrzyj do mnie, podążaj za moim przewodnictwem i powierz mi nasiona miłości i słowa uzdrowienia, które zasiejesz w wielu sercach. Nic nie jest poza moim zasięgiem, a cuda, które dokonam w twoim życiu, zaskoczą cię. Powiedz, że mi wierzysz, bo mam coś ważnego do przekazania. Posłuchaj teraz uważnie i nie zaniedbuj tego przesłania. Przyjmuj każde słowo, które zamierzam przekazać i podziel się ze mną swoimi przemyśleniami na ten temat. Przyszedłem, aby zapewnić cię, że nigdy nie przestanę codziennie okazywać ci mojej miłości. Znajdę słodkie i cudowne sposoby, abyś poczuł się kochany i zawsze chroniony.
Bo góry mogą zniknąć i pagórki się poruszyć, ale moja łaskawość nie odstąpi od ciebie.
Isaiah 54:10.